Hardcore jak dla mnie, to nie są rurki z kremem.
Daje w kość, ale jest bardzo fajnie.
Mamy mobilizujących ludzi, którzy nawet jeżeli by się chciało poleżeć w tą niedzielę, to nie da rady. Nie da rady.
To jest zawsze inna trasa i nigdy nie wiadomo, co cię spotka po drodze.
A ten podbieg na początku i na końcu to robi w ogóle robotę.
Myślę, że Sudety mogą pozazdrościć.
Gotów? Start!
Satysfakcja, jak się przebiegnie przez metę, że się jednak dało radę to zrobić.
Warto było.
Dałam radę, lekko nie było. Mąż rewelacja, wsparcie, bo żeby nie on, to bym tych górek nie pokonała.